Witajcie w kolejnym odcineczku, z tej strony Maniana i dzisiaj będzie to taki bardziej nietypowy odcinek, ponieważ tam dararam, będziemy wspólnie oglądali nowe klocki. Jest to pierwszy odcinek tego typu na moim kanale. Wiem, że dużo osób nagrywa tego typu odcinki, dlatego stwierdziłam, że czemu nie. Mam dzisiaj trochę czasu, więc postanowiłam go nagrać. Mam nadzieję, że taki pomysł na odcineczek Wam się spodoba. A tymczasem przechodzimy już do odcinka i oglądania klocuszków intro.
Tonight, tonight.
Także o klocuszkach dowiedziałam się od bardzo szanownej kobitki Penny Pandora. E, I pisze ona tak. Nowe klocki w sklepie. Cześć, Maniana sto jeden. Mam trzy nowe niesamowite klocki. Brokatowy klocek, bo wyglądać bajecznie. A, by wyglądać bajecznie. Boże, co ja tu czytam w ogóle? Łapę do oznaczenia Twojego fantastycznego domu dla zwierzaków. Spoko, spoko. Znak ostrzegawczy od śmiertelnie niebezpiecznych światów parkour. Idź i przekonaj się na własne oczy. Okej, no to idziemy się przekonać na własne oczy. Także klocki wyglądają tak. To jest ten brokat. W sumie to może on nawet fajnie wyglądać na Blockstar. Fajnie też, że ma, zobaczcie, w e, takich różnych położeniach te krzyżyki, czyli można mieć zarówno takie, jak i takie. No ogólnie klocek fajny. Jestem ciekawa, jak tutaj się zmienia jego kolor. Niestety nie można tego przedejrzeć. Gdyby można też było tej gwiazdki na środku, to ja bym na przykład zrobiła sobie biały z czarnymi i wyglądałoby naprawdę to spoko. Tutaj mamy kolejny znak zwierzak i nim chyba mamy właśnie oznaczać zwierzaczki. No pomysł, pomysł wydaje mi się być spoko, ładny jest ten klocek, słodka jest ta łapa, bardzo ładnie wykonany. Jestem też ciekawa, czego tutaj kolor się zmienia, podejrzewam, że tła dla łapy, ale cóż, i tak jest on bardzo spoko. I trzeci klocuszek, znak ostrzeżenie. Wydaje mi się, że mamy już jakiś klocek do ostrzegania, tak, czaszka, ale nie, to jest co innego, bo ten oznacza śmiertelne niebezpieczeństwo, a ten po prostu niebezpieczeństwo. Cóż, może to co innego, dla mnie jest to dosyć zbliżone, bywa. W każdym razie tutaj pewnie też można zmienić kolor jedynie tła, ale w tym akurat przypadku klocka jest to dobre, ponieważ znak ostrzegawczy, o ile pamiętam z techniki, powinien być w tych kolorach. Czekajcie, aż się sprawdzę. Tak, miałam rację, właśnie tak powinien wyglądać znak ostrzegawczy, także myślę, że jest on dosyć dobrze odwzorowany.
I takie ogólne moje przemyślenia to tak. Cena tego klocka jest dosyć spora, ale myślę, że warto, ponieważ jest to klocek właśnie w stylu usta, linia serca i tepety. E, ceny tych klocków są już nieco niższe, wciąż są wysokie, ale są nawet spoko. Może nawet se kupię znak ostrzeżenia. W sumie czemu nie? Mam pieniążki, to go kupię. Potem pójdę jeszcze zobaczyć, jak się jego kolorki zmieniają. A niestety tych dwóch nie mogę kupić, ponieważ są one dla V I P ów. Uważam, że jest to złe, że się daje klocki jedynie dla V I P ów, ponieważ czasami zwykli gracze też chcą je kupić. Ale cóż, taka już jest gra BlockStar Planet, także idę sobie tutaj obejrzeć tego klocka. Weszłam sobie w budowanie prefabrykata, prefabrykanta, nie wiem jak to się wymawia. I tutaj już użyję tego klocka. W ogóle ten klocek jest piękny, ten bezpieczny internet. Podoba mi się. Kliknij się, głupi klocku. Także tutaj wezmę sobie linię i zbuduję go linią. Chłe, chłe. Dobra, taka wysokość. No ogólnie spoko to wygląda. Na przykład gdyby chcieć ścianę od parkura zbudować z takich klocków, no to według mnie wygląda to nawet bardzo spoko. Fajnie też, że ten znak jest na wszystkich stronach i teraz idziemy zobaczyć, jak się zmieniają jego kolorki. Tak jak zgadywałam, jedynie tło się zmienia, także spróbujmy go sobie, nie wiem, na jakimś niebieskim tle. Nie, ogólnie klocek spoko. Ej, nie, podoba mi się ten klocek, ładny jest. Bardzo, bardzo cool klocek. Także może zbuduję sobie z niego jakąś ściankę. Tak, żeby dla odmiany zbudować jakiegoś prefabrykata na odcinku. Ścianka już zbudowana, myślę, że taka jej wysokość będzie Wam odpowiadać. Jak chcecie, to możecie jej użyć, także tutaj napiszę ścia... ściana e, z nowego klocka. Jak macie ochotę, możecie jej używać, będzie mi oczywiście miło. Także to by było na tyle w tym odcinku. Możecie napisać, co wy myślicie o tych nowych klockach. Ja uważam, że są całkiem, całkiem, całkiem spoko. Jeżeli chcecie, żebym częściej nazywa-, nagrywała takie odcineczki z nowości, to oczywiście mogę, nie mam nic przeciwko, tylko pytanie, czy wy chcecie. Także w tym momencie się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.